Księga Kapłańska, rozdział dziewiąty. Ósmego dnia Mojżesz wezwał Aarona, jego synów i starszych Izraela. Powiedział do Aarona: weź młodego cielca na ofiarę przebłagalną i barana na całopalenie. Oba zwierzęta mają być bez skazy. I przyprowadź je przed Pana. Izraelitom natomiast powiedz: weźcie koźlę na ofiarę przebłagalną, a na całopalenie rocznego cielca i baranka. Wszystkie zwierzęta mają być bez skazy. Na ofiarę wspólnotową przyprowadź zaś przed Pana cielca i barana. Przynieście także ofiarę pokarmową zaprawioną oliwą, ponieważ dzisiaj Pan wam się ukaże. Przyprowadzili więc to, co im Mojżesz nakazał, przed namiot spotkania, a cała społeczność zbliżyła się i stanęła przed Panem. Wtedy Mojżesz przemówił: Pan polecił wam to uczynić, zanim ukaże wam swoją chwałę. Do Aarona zaś powiedział: zbliż się do ołtarza, by złożyć twoją ofiarę przebłagalną i całopalną, by dokonać zadośćuczynienia za siebie i za lud. Ofiaruj dar ludu i dokonaj za niego zadośćuczynienia, tak jak Pan nakazał. Wtedy Aaron podszedł do ołtarza i zabił cielca na ofiarę przebłagalną za siebie. Synowie Aarona podali mu krew, a on umoczył w niej palec i pomazał nią rogi ołtarza. Pozostałą krew wylał na podstawę ołtarza. Tłuszcz, nerki oraz warstwę tłuszczu przylegającą do wątroby z cielca złożonego w ofierze przebłagalnej spalił na ołtarzu, tak jak Pan nakazał Mojżeszowi. Mięso i skórę spalił w ogniu poza obozem. Potem zabił zwierzę na ofiarę całopalną. Synowie Aarona podali mu krew, którą pokropił wokół ołtarz. Podali mu także mięso porąbane na części wraz z głową na ofiarę całopalną i spalił to na ołtarzu. Potem obmył wnętrzności oraz nogi i spalił je na ołtarzu wraz z ofiarą całopalną. Następnie przyprowadził ofiarny dar ludu. Wziął kozła przeznaczonego na ofiarę przebłagalną za lud, zabił go i złożył na ofiarę przebłagalną, tak jak poprzednio. Potem złożył ofiarę całopalną, jak to przewiduje przepis. Oprócz porannego całopalenia złożył ofiarę pokarmową, z której wziął pełną garść i spalił na ołtarzu. Potem zabił cielca i barana jako ofiarę wspólnotową za lud. Synowie Aarona podali mu krew, a on skropił nią ołtarz wokoło. Tłuszcz cielca i barana, ogon, tłuszcz okrywający wnętrzności, nerki i tłuszcz przylegający do wątroby ułożyli na mostkach obu zwierząt i Aaron spalił części tłuste na ołtarzu. Mostkami i prawym udźcem dokonał obrzędu kołysania przed Panem według nakazu Mojżesza.
Potem Aaron uniósł ręce nad ludem i pobłogosławił go. Po złożeniu ofiary przebłagalnej, całopalnej i ofiary wspólnotowej zszedł na dół. Wtedy Mojżesz i Aaron weszli do namiotu spotkania, a gdy wyszli, błogosławili lud, a chwała Pana ukazała się całemu ludowi. Wtedy wyszedł od Pana ogień, który pochłonął na ołtarzu ofiarę całopalną i części tłuszczu. Gdy cały lud to zobaczył, zawołał z radości i upadł na twarz.